Siemanko. <clears throat> Dzisiaj zrobimy sobie łódź. Tak, dobrze słyszeliście. Łódź. Motorboat. Ale jak na razie idziemy do dealera. Dajemy mu te tutaj rzeczy. I zobaczmy. Uuu, shotgun, super. Widzicie, mam szczęście. Polecam posiadanie szczęścia. A teraz idziemy na rest stopa. I dopiero na koniec idziemy zrobić tą motorówkę. I dodamy do niej te rzeczy, jakie tam ma. I oczywiście nie dodam wszystkich, tylko te, które tam ma. Oj, sorry, mam alergię. Dodam i na przykład szkło, pompy i takie tam rzeczy. A dobra, są tu te zombiaki. O. Super. Cześć koledzy. Bo jesteśmy kolegami, co nie? Sobie pozbieram z tych zombiaczków, a oni... Cześć. Dobra, zobaczmy, czy któryś ma mało HP. O, ten ma mało HP. A to szkoda. Dobra, oni mają bardzo mało HP. I teraz zgarniamy to. Dobra, super. Młot też jest dobry.
Dobrze, teraz jeszcze wezmę 9. Dobra, to starczy. Wezmę jeszcze to na paliwko. O kurde. Uuu, katana, super. Ojojoj. Ała, to bolało. Ale żelazo. Super. Żelazo jest fajne. Jeszcze leczenie, widzicie? Dlatego się właśnie opłaca <clears throat> chodzić na rest stop. No i tutaj to. Możemy wychodzić, bo to już wszystko, co mnie interesuje. Zobaczę jeszcze na wszelki wypadek, czy wziąłem tą emeczkę. <clears throat> Wziąłem, jest ona tutaj. Więc teraz biegniemy sobie na chatę. A, założymy buciki. Ty, patrzcie, super, bo tamte buciki, które miałem na sobie, bo ja wiecie, zbierałem drewno, kopałem iron. Kurde, kopałem iron. <clears throat> Wiecie, o co chodzi. I wziąłem ze sobą jakiś tam armor. No ale wiecie, on się zepsuł. A, wziąłem 15 telefonów do recyklingu. Super. I miałem z tego 12 plastiku. Dostałem. Nie wiem, czy fajnie było. Dobra. <clears throat> Powiem tak.
Bywało gorzej. Zobaczcie, ile mamy bandaży, widzicie? A miałem 9. A poczekajcie. O, i teraz się zmieści. Słuchajcie. Biorę Winchestery do recyklingu. Pełne. Pamiętajcie o tym, muszą być one pełne. To wtedy zawsze dostaniecie jeden steel bar, co najmniej 4 springi, jak macie 24 level firearms. I może wam się wydawać, że jestem głupi i że mogę sobie to robić, jak zostanie ostatni strzał, ale nie. Bo <clears throat> im więcej zostało amunicji, <clears throat> tym więcej rzeczy wyleci. O, sorry, mam chrypę. Dobra, już chyba jest lepiej. Sobie trochę pochrząkałem. Oj, dużo lepiej. Oj, byczku, byczku, byczku. Patrzcie, lecą co najmniej 4 springi. Jeden steel bar. A ten jeszcze mi nie wyleciał, bo zrobiłem 3. To może teraz będę miał szczęście i mi wyleci. Kto wie. Zobaczcie. Do recyklingu bierzcie sobie Winchestera. Bo takim Winchesterem nawet jednego tego. Tego, co ma 500 HP w bunkrze alfa nie zabijecie. Czekajcie, jak mu tam było. <laughs> Sorry, sorry, ale mam słabą pamięć czasem. No, wiecie, o co chodzi. Dobra, nieważne. Nieważne, zapomniałem, jak mu tam było. Tego, co dostajecie czerwonego tiketa. Jest taki wolny bardzo. I jak wam da hita, to już porządnie. Dobra, napiszcie w komentarzu, co to było. Przypnę wam serduszko, jak to będzie to.
<clears throat> Więc tak. Tutaj mamy naszą platformę na tego chłopa. Jest on tutaj. Potrzebujemy 1, 2, 3 <clears throat> młotki. Teraz potrzebujemy jeszcze 15 desków. Mamy to. Kurde. 5 tego. Kurde. Myk. A, wrzuciłem drewno. Co jeszcze? 15 bolców. 15 aluminium plate'ów oraz 10 kluczyków. Super. Craft. Super, widzicie, jakim jestem bogaczem? Teraz to nie przejdę, <laughs> no kurde. No nie przejdę, no co mam powiedzieć. Dobra, widzicie? I włożymy to, to, to oraz to. A więc tak, idę teraz po itemy. Co tam było do włożenia? To, to, Electronic Circuit. Mam je w inboxie. Nie, gdzieś tu. Spare. Właśnie. Spare parts.
Plastik. Mam go sporo, bo swego czasu do recyklingu brałem dużo plastikowych butelek. <clears throat> Dlatego mam go tak dużo. <laughs> A kurde, stąd nawet złapać go nie mogę. No nic. Pompy mam też tutaj. Dwie. Tak skromnie. Ale to jest 1/5 wszystkich pomp. Kurde. Ale myskliki były sadzone przez chwilę. A więc tak. Myk. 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 Oraz myk. A więc tak. To mogę zrobić. To także mogę sobie zrobić. To chyba też, ale zobaczę. Dla pewności. Ja nie będę tego od razu wkładał. Zobaczcie, tu mam 15. W inboxie też mam 15. Nie, jest chyba spare parts. O, 25. Widzicie, jaki jestem bogacz? Mogliście tego wcześniej nie wiedzieć, bo ja sam tego nie wiedziałem. Ale po tym evencie moje życie, oczywiście w grze komputerowej, się odmieniło. Więc czego nie mogę mieć? Jak na razie nie mogę mieć tego. Oraz tego. I pompy, i tego w sumie też. Zapytacie, jak to? Ja wam powiem, no tak. Muszę zrobić generator. Halo, panie generator, jest on tutaj. Nie mam <laughs> jednego bolca teraz. Niego trzeba było zrobić trochę plate'ów aluminiowych, więc zrobimy tak. I będziemy robić sobie powoli plate'y. Mamy tutaj coś? Oczywiście, że nie. I słuchajcie, jak ten Winchester nam się zrobi, to wtedy możemy z łatwością ulepszyć to tutaj.
I powiem tak. Albo nie, nie, to tutaj jeszcze jeden musi się zrobić. Ty, już to mogę ulepszyć. Co się stało? Dobra, to ulepszamy. Kto bogatemu zabroni, jak to mówią. No więc ulepszamy. Finalis. Mamy trzecią modyfikację do shotguna. Teraz bierzemy to, to oraz to. To nam daje aż 3 DPS-a. Czyli dość dobre. Ten nam daje 2. Ten nam daje 3. Ten nam daje 7. Więc robimy. Teraz zobaczmy. 79 obrażeń aż. To 1 HP zombiaczkom zostanie. Smutno. Smutno mi. Ale jak może kiedyś zrobię to. <laughs> Nie, może zamiast tego kiedyś mi się uda zdobyć na przykład, no tutaj nic. Tutaj też nic. Tutaj może to. Ciężko mi będzie to zrobić, bo ja to mam. Lecz jest dość drogie. To nie wiem. Będę sobie bunkier tym czyścił na hard modzie. I będzie fajnie. Dobra, słuchajcie. Lepszę tego shotguna. Jemeczkę oczywiście. Widzicie, kiedyś ja myślałem, że nigdy nie dojdę do etapu, w którym będę cokolwiek ulepszał. A ja tutaj, widzicie, już masowo rzeczy ulepszam. Dobra, robimy jeszcze tak. Change. Patrzcie, mamy dobrą dość M-kę. 21 obrażeń. W sensie 121 damage per second.
Polecam, polecam. Dobra. <clears throat> Teraz powiem tak. Mam nadzieję, że Wam się podobał dzisiejszy odcinek. I życzę Wam wszystkim miłego dnia. Zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału. Więc tak, bez zbędnego przedłużenia żegnam się z Wami i siemanko.